Nie ten co wczoraj, bo tamten co wczoraj to gówno. Ten na pewno nie, bo zacina. Ten trochę głupi. Ten dziwne chodzenie. Może ten. O. A może obby zagramy, albo nie, bo przechodziłam już je. Dobra. Wybieram tajkun, ale nie wiem jaki. Może o ten. Aha, mój kot wszedł do kartona. Super! Super mruczek! Jak tam w tym kartonie? No siedź tam. Coś mu w kartonie chyba już nie pasuje, jak mu powiedziałam super, super mruczek. No, są tylko dwie wolne bazy. Mulan w sumie spoko była chyba. Więc weźmiemy, weźmiemy Mulan. No to jest spoko. Tylko zależy, żeby kupić dużo droperów tutaj. Albo sobie postoję na droperach. Lol. Niezły plan. Albo ten, albo zagramy w inny co, bo ten trochę jest za drogi. Jak widać już po tysiąc. Czy to jest... Nie, to jest po sto. Tysiąc. Tysiąc. Pięćset.
Boże, kot mi zachlał włosy. Hej, ci mruczek. Wracaj, wracaj do tego kartona. Ale zostaw mnie w spokoju, bo cię... Ej no. Kurde, zostaw. Zostaw mojego kapcia. Ała. Niech gryzie se kapcia, bo już nie z nim walczyć. Dobra. O.
W sumie spoko tego, no ale za drogi. Jak mówiłam już. Kupiłam już te za sto, nawet nie wiedziałam nic. Po dwa tysiące jest. Ej! Kto ci pozwolił wejść? Wy, won mi stąd! To jest moja baza, nie twoja. Wypadł mi stąd. Boże, ten jest... Dlaczego usunęli dźwięk? Uff, a zostawili takie gówno. Tfu na te gówno. Można w to wskoczyć? Nie. Chodzi, że na to wskoczyć chcę. Aha. Serio? Dobra, wiecie co? Pójdę do innego. Albo pójdziemy na obry. Wybiorę coś. Barwie to co? W sumie spoko, ale lagował jak nie wiem co. <gasps> Albo Among Usy zagramy. To jest fajne. Okej, co? Ciekawe jak to jest killerkiem. Niedawno chyba się zaczęła rozgrywka, bo tu jest tylko jedna ofiara, tak to by było już ze sto. O kurde, wyrzucili not impostor. Dobra. Spokojnie przejść. E, zrób to. Nie umiem tej misji. Nawet nie wiem, jaki kod jest. O nie. Impostorzy włączyli takie czas od żeby pójść i zrobić misję. Jak nie zrobi się za czas, jak się skończy czas, to przegrywają te te. No nie. A ja nie mogę.
Jeszcze są impostorzy, ale nie robią. Są tu cztery ofiary? O kurde, czyli... Ktoś zamknął, a ja sobie przenikam. O lul. Chyba nie mogę ustawić. Tu też nie umiem tego. Ciekawe, o co chodzi mu. Oring, oring, oring. O, chyba... O. Mało osób teraz gra w to. Kilka rundek. Tak, żeby nie był długi film, tak piętnaście minut. Zero impostorów, jejku, w końcu. Ej, kocie, ta śpisz? Ała. Podrapał mnie skubaniec. Solosy. Kurde, te fajne kolory, które są najfajniejsze, są zajęte. Dobra, będę czerwonym. O, pasuje idealnie czapeczka. A jak myślicie, bez czapeczki lepiej? Fajnie. Tylko tak nie wiadomo, kto jest impostorem. Impostor może w każdej chwili podejść z tyłu, gdy ktoś na przykład robi misję, ale jest słychać o tak. Tup, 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 to słychać. Czy ktoś idzie. Och nie. Impostor się poświetlił chyba.
Coś mu średnio... Nie wiem. A, no tak, jak ktoś zabije, to od razu zgłasza. A Dark Green zgłosił, zgłosił na rękę. Ach, Dark Green. Jeszcze jeden impostor. Jestem blisko tego. No przestań mnie gonić, ty małpo. Wiesz co, to jest podejrzane. Ale on nie jest impostorem, jak widzę, bo zrobił misję, a impostorzy nie mogą robić misji. No to jest dobry. Ten znak zapytania, bo nie wiadomo kto. Podejrzewam czarnego, ale no. Nie wiem. Nawet nie wiem, po co wcisnął ten... Wiecie, wiecie co? Zaraz skończymy odcinek, jak wyrzucimy tego czarnego. To na tyle z tego odcineczka. Bye, pa, pa.